Housel mówi, że to, czego naprawdę pragniemy, to nie podziw dla naszych rzeczy, ale podziw dla nas samych. Problem polega na tym, że luksusy często maskują nasze prawdziwe potrzeby emocjonalne. Chcemy czuć się ważni i doceniani, ale próbujemy osiągnąć to poprzez rzeczy, które budzą zazdrość, a nie autentyczny podziw. Zadaj sobie pytanie, czy kiedykolwiek kupiłeś coś, co miało zaimponować innym? Co tak naprawdę osiągnąłeś dzięki temu? Spójrzmy teraz na postać Warrena Buffetta, który już pojawiał się kilka razy w naszych nagraniach. To jeden z najbogatszych ludzi na świecie. Mógłby mieć dziesiątki luksusowych samochodów i wille na całym świecie. Ale gdzie mieszka? W tym samym domu, który kupił w latach 50. Nie potrzebuje luksusów, by czuć się spełniony. Housel podkreśla, że szacunek zdobywa się poprzez wartości i działania, a nie przedmioty. Pokora, życzliwość i empatia zawsze przyniosą ci więcej szacunku niż liczba koni mechanicznych.
True.